Siemanko, słuchajcie, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj do Valoranta weszły nowe skiny esportowe. Mamy tutaj klasika oraz inne ciekawe rzeczy, takie jak na przykład zmiany Chambera. I to wszystko będzie w tym filmie. Jesteśmy już w grze. Kichnę chyba. Nie, jednak nie kichnę. I słuchajcie, w sklepie mamy tutaj nową zakładkę e-sport i gdy sobie w nią wejdziemy, to możemy kupić różne klasyki. No, co ciekawe, to nie ma tutaj czegoś takiego, że kupujecie sobie raz tego klasika i macie różne style do odblokowania, tylko takiej drużyny klasika, jakiego kupicie, taki już wam zostaje. Chyba że kupicie ich kilka, bo taka opcja też jest. No i słuchajcie, ja nie mam pojęcia, którego klasika ja chcę kupić. Zobaczmy sobie przykładowo na przykład Navi. No wygląda to spoko. Każdy skin ma graffiti, ma ekran, ma kartę taką ładową, no kurde, jak to się nazywa? No po prostu kartę ma dostępną oraz przywieszkę. Co ciekawe, to każda karta jest inna i chyba jest projektowana na życzenie drużyny, która właśnie tutaj była pytana, halo, jaką wy chcecie tą kartę? Bo na przykład G2 ma tutaj swojego gladiatora, nie wiem, żołnierza, nie wiem kogo tu, jak go nazwać, ale zawsze go mają, to jest też ich logo i faktycznie on tutaj jest. Dalej weźmiemy sobie na przykład Fnatic, no i oni stwierdzili, że chcą mieć akurat takie coś. Są też drużyny, które mają całkowicie coś innego, niezwiązanego z tym, że wyświetla się jakiś banner ich drużyny, tylko po prostu jakieś głębsze znaczenie tutaj mają niektóre te karty. No, może nie... O kurde, jaka fajna <laughs> karta. No ta to ma mega znaczenie, myślę. No kurczę, nie wiem, którego kupić klasika. Dobra, biorę Sentinels, biorę Sentinels. Nie ma co tutaj się zastanawiać jakoś mega dużo, długo. Użyjemy sobie kartę, użyjemy sobie tego graffiti, ulepszymy. I daj mi do tego przywieszkę nie Ascenanta, tego Sentinels. Dobra. Pokaż mi, jak to wygląda na strzelnicy. I jakie to ma dźwięki w ogóle. Dobra, pokazuj to. Gdzie jest ta przywieszka? Nie ma tej przywieszki. Dobra, dźwięki. Ej, fajne, fajnie. Strzela fajnie, podoba mi się dźwięk klasyka, no. A jak oglądasz? Kurde, fajnie się ogląda, no. Fajny klasyk. Fajny. Dobra, no myślę, że spoko. Dobra, ogólnie to Chamber też miał zmiany, słuchajcie. Na przykład jego ten łowca głów nie kosztuje już 151, tylko są znowu po 100. Czyli w pistoletówce możecie znowu grać po 8 takich. I co ciekawe, to jego ult szybciej strzela znowu, bo wcześniej była szybkostrzelność 0.7, teraz jest 0.9. Słychać to od razu. No słuchajcie, jest troszeczkę szybciej. Zagramy sobie rankeda, tak słuchajcie, brakuje mi jednego meczu do Diamenta 3, więc lecymy. Co za tym, tu macie zwycięzcę z poprzedniego filmu, konkursu, który był na 1000 Valorant Pointsów. Dzisiaj nie ma konkursu, ale zostawcie łapeczkę w górę i tak, i komentarz jakiś, to będę pamiętał, że ty dałeś komentarz akurat, tak, jak nie było konkursu.
Mamy grę. Split. Dobra, o, nie mamy smoków, chyba będzie Omen albo Brimstone, co? Wziąłbym Brimstone'a, bo na splicie są takie, wiecie, wąskie rogi, więc tutaj fajnie jego ult może działać. Jesteśmy, jesteśmy, witam! Lecimy. Ustawiłem sobie skiny pod kolor, mam taką rękawicę, taka też czerwona, chociaż ona jest taka bardziej pomarańczowa, no, niż czerwona, no ale dobra. Dobra, lekka tarcza, proszę państwa, nadajnik stymulujący, dwa smoki i lecimy. Pokaż tego klasika. Fajny! Fajny, fajny! Salam alejkum. We can go mid, I smoke vents. I lecimy. Brimstone pierwszy? Wariacie!
Cypher on B.
Tu dam smoka jeszcze i lecimy dalej. Oj! Phoenix został heada. Phoenix 1 HP.
Someone watch heaven, please. Yes. Just heaven. Oh, sorry.
Heaven, heaven.
I'm not.
Ej, ale jestem dobry z tego klasika.
With Phoenix?
I hit, I hit. Play on time, play on time. Phoenix drop.
Dead. Nice, ale ja kokszę!
Yes, guys.
O, szeryf! Dobra, nie wziąłem. <laughs> Stary, o to chodzi. Spectra.
Oh, okay, guys.
It's a gap.
CT. Stary, elegancko, to jest taka kolejna runda łatwa. To ja nie wiem, ale ja tym Brimstone'em fajnie gram. W sensie fajnie, fajnie ich smokuje. No, fajne.
Chamber, I can give you ghost.
We can go mid to B again, mid to B again. I will smoke vents and easy. But watch out for breach stun.
Of course.
Minus 100. Ty no, on dostał minus 100. Ajajajajaj.
Nice try.
No i git wyrwa runda, no.
Maybe someone Vandal skin?
Faking away.
Ej, what? Co oni chcą?
Vandal skin. Ah, Kaya drop me.
A, je.
<laughs>
Chamber, you want to fake it?
What? Dobra, stary. A, shift, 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 oczywiście. Dobra, smołczana zaraz za. Jett rotating to us, I think. Jedymy. No to żem pojechał, a gdzie moi sojusznicy za mną?
Wait a flash.
Oj, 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 ale fleszyk. You have ult, Kajo. Dobra, użył ulta, ważna runda to jest, więc niech używa go.
Inside.
Can someone revive me at one hold?
Go, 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 go.
Dobra, mamy go! Dobra, mamy spajka, no kurde, no. Piękna wygrana runda. Good job, good job, Kajo. On ma 9 kill już, stary, co jest? Zagram może fantomkiem, bo mam fajnego, co mi pasuje pod wszystko.
Chamber, can you buff your sage? Oh! <laughs> I miss.
O, dobra, lecimy Vandalem.
You're welcome.
Nice, good job, we can go B, go B.
No i proszę państwa.
Oh.
Close, close, elbow, elbow. Going back elbow.
Easy!
Okay, nice.
Easy peasy. Stary. No widać, że ja coraz lepiej już lecę. No to od tygodnia grałem w Valoranta tak na serio i kurde widać, widać, widać. Wczoraj na streamie takie gry zagrałem, Reyną zrobiłem 30 killi, 10 deadów. Na Sage zrobiłem 26 i to takie robiłem akcje, chłopie. Z dwóch tych meczów będziecie mieć film na YouTubie za niedługo.
Me, of course.
Ultuję tego Feniksa. <laughs> A, elegancko. Jeszcze Chamber. Bracia, ja jestem taki dobry. Stary! Dajcie mnie na te VCT. Jeszcze kosę daję, albo nie? Nie no, elegancko. O, operator saving, spawn. Kurde no. Zapomniałem, że ona opa ma.
Okay, I can drop you prime. I can buy for you. Oh! <laughs> Okay. Sage takes spike.
Upa. Dobra.
What the hell?
Sorry, sorry. Dobra, damy tam smoka. O nie, tu jest jetka. Damy tam też smoka.
Maybe what?
Aj, kurde! No nie, no nie, no nie, no nie! Aj, po co ja ją pikowałem, no.
No,
Ale głupio to zrobiłem, ty. Dobra, mamy 4 na 1. Śmiało dawać go, dawać tego Cyphera. Lecimy z nim. Lecimy, nie śpimy, proszę państwa. No dobra, bierzemy w takim razie dwa smoczane, nadajnik stymulujący, wandalek. Ale dobra, poprosimy o wandala, bo ktoś ma 8,5 tysiąca. Yeah, thank you so much. Dobra, pokaż jeszcze tego klasika. Fajny, no fajny klasiczek jest, fajny klasyk, fajny klasik. I will smoke mid, shift on B, okay? Shift, shift and we can go B.
okay. Should be.
Yeah, we can slowly go B. I can smoke. I smoked heaven. Wait, I will smoke here. Okay, you can go. Wow! Wow! Co ja robię?
Drop, drop, drop. Sorry.
Bro, I'm the best! Co tu się dzieje, stary?
You're so sick, man.
Yeah! Widzowie, wbijajcie na streamy codziennie 17:00. No ludzie, co ja robię? Jakie ja daję akcje to... Yo! Codziennie 17:00 Twitch TV Folwarry. Macie linka w opisie. Yo! Przecież ja Immortala wbijam w tym akcie, tak? Znowu będzie mecz o Immortala i teraz go wbiję.
Of course.
Tego ulta bym gdzieś dał. A ulting? Kurde, nie siekło tej jetki. Main, main, main! Low HP.
I mean, nice.
Heaven dead. Nice! Nie no ludzie, co tu się dzieje? Ja i Kajo, chłopie, już mamy... Człowieku 30 killi razem.
Kaya?
Play contact, shift, shift.
Okay. Wait, stand bridge. Okay.
Dobra, lecimy.
Let's go.
Dead. No, proszę państwa, co ja robię?
Heal, Sage? Dobra, nice! <laughs> 9-1, co tu się dzieje? Dobra, ale strzelam równiutko w tym meczu. Ja co tutaj kokrzę, chłopie? Nie no dobra, ja i Kajo to, chłopie, się urwaliśmy tutaj jak smurfy. Diamant 3 po tym meczu siada, tak? W tamtym akcie Ascendant 3, teraz w tym akcie będzie Immortal, yo! Znaczy jest chyba za mało dni na to, żeby to wbić, ale dobra. O, nice.
Go, go, go.
Heal him. Heaven right?
Oh, fuck!
Ojej. No tutaj nie sprawdziłem.
Sorry, I no check.
It's okay, it's okay. Kajo, no to jest Kajo, on może to ugrać, bo on, chłopie, ma 18 killi. O, ale żartowałem.
Nice try, nice try. Put the temp.
Jakbyśmy zrobili 10-2, to by było świetnie. Stay here, stay here, just wait. Wait, wait, wait. Okay, rotate to B, be clear. <laughs>
We go, we go, we go.
Never mind, one B, only one.
Bitch, you can't ready.
Wait, stay. Dobra. Jeszcze im nadajnik rzuciłem naszym. Nice! No i pięknie. Oj, kurde, ale nóż rzucił.
Of course! One tap, <laughs> of course!
No, 2 na 1. Watch heaven someone, okej.
Yeah, bro.
Nice. Dobra, 10 do 2. Dominacja, dominacja. Teraz ważne, dobra, zagram sobie oczywiście klasika, no bo nie po to go kupiłem, żeby go nie grać.
What's wrong? Scared?
Zagram sobie B, zespotuję ich i zasmokuję najwyżej. B. A! Dobra, jednego zabiłem przynajmniej. <laughs> Mogłem lepiej to zagrać, nie ukrywam, ale i tak jakimś cudem przeżyłem. Oj kurde, Chamber ma mało HP bardzo.
Swing together.
Nie! Po co on tak zrobił?
Sorry.
Się poczuł niepotrzebnie.
Nice.
Dobra, nieważne, ja nie wiem, jak on to ugrał. Chłopie, 16 HP one tap z klasika.
Why he not tap you? Why he always one tap me? Always.
Dobra, ja tutaj już nic nie mówię jednak, no jednak nieważne. Taka runda na 16 AP clutch, no wydawałoby się, że nie ma szans, a tu jednak. Kurde, nafragowałbym się, bo jakbym tutaj zrobił MVP gry, to bym dostał pewnie więcej RR, więc kurczę, no fajnie by to było zrobić. Myślę, że teraz B nie pójdą, watch out A. No, ja myślę, że to będzie A teraz. Ta, to jest A.
Heaven a lot.
Wait, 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 I'm flanking. Shift Reyna, shift, shift, shift. I have a trap, I have a trap, you need to go first. Kurde, ale dobrego trapa postawił.
They go B?
Yeah, it's B, what? Kurde, przerotowali na B. Vents, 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 wait, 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 Reyna, wait. Kurde, co jest? On w ventach siedział. Backside. Nice. Oj, dobra. Fajnie, fajnie. Szybki meczyk, szybki meczyk. No chyba że teraz comeback roku robią i przegrywamy to wszystko. Byli na B, byli na A. Myślę, że teraz pójdą mida. I think it's mid. Mid, mid. <laughs> Mówiłem.
Omen! Co jest? Jak ja go zabiłem? Ale na farcie. I need healing, I need healing, Sage. A Sage'ka żyje?
Can you meow for it?
Miau. <laughs> Miau. Thank you.
Awesome.
<laughs> That's some decent meow.
Going vents.
Ojć. Nie! Ale zepsułem, a ja bym to chciał wygrać w tej rundzie bardzo. Dobra, żyje Kajo, on ma dobry mecz. Chamber też żyje, on ma też dobry mecz. Oj, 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 2 na 2. Zobaczymy.
Breach minus 35.
It's B, it's B. Both side.
Boss tower. Boss on site.
Dobra, nice. Nice, GG! Widzowie, zobaczymy, ile RR dostanę za taką gierkę piękną tutaj. 18, 8, 8 statystyki, elegancko, widzowie. Pamiętajcie, wbijacie codziennie na Twitcha od 17:00, tam są codziennie streamy. Możecie tam zostawić subskrypcję z Prime'a, jak macie. Możecie tam oglądać, kibicować, wbijania rangi. Teraz już D3, dzisiaj lecimy po Ascendanta. Dobra, ile RR dostanę? Kamerkę wam przesunę, żebyście widzieli. Plus 24. Dobra, no elegancko plus 24. Ej, dostałem kosa za Battle Passa set level. Ty, to jeszcze zobaczę, jak wygląda w grze. Dobra, no były tak, diamenty 3, ascendanty dwójki, no spoko, dobra. Trening odpalę i zobaczę tą kosę, bo ją wyposażyłem i dostałem, ty. Pokaż tą kosę. Ty, no taka... Nie wiem. Jakiś taki chudy ten młot się wydaje. Ale nie, no nawet fajna, ej, nawet mi się podoba. Taka... Ej, fajna ta kosa. No, dobra, widzowie, także to było na tyle, dziękuję za oglądanie, piona, pozdro.